Ten spektakl mógłby powstać w głowie każdej kobiety w wieku 45-55 lat.
Przyjeżdża do nas delegacja z Belgii i nie mam z kim zostawić Anusi.
Co ty robisz?
Niespodziankę dla nas szykowałam.
Porządek musi być.
Porusza właściwie wszystkie kwestie, które występują w prawie każdej rodzinie. Dzięki temu, że pracowaliśmy metodą dramy, mogliśmy pomóc ludziom przełożyć to na ich język, tak żeby mogli zmieniać swoje życie.
Przyszła do mnie pani, powiedziała, że ten spektakl to jest jej rodzina.
Widziałam, co dzisiaj się działo, prawda, z ludźmi wśród nich i to, co usłyszałam, <laughs> bardzo dużo wniosło. Dziękuję w ogóle Wam wszystkim, że mogłam być z Wami razem.
Wspomnienia super. Od pierwszego spotkania po wyjazd, potem po pracę i spektakle.
I też, że możecie stać tutaj i możecie też stać bliżej siebie.
Ta międzypokoleniowość polegała na tym, że próbowaliśmy znaleźć wspólny język, takie porozumienie i razem coś stworzyć.
Wszystko, co żeśmy robiły, to żeśmy robili wspólnie. I historia prawdziwa, tak.
Sukienkę kupiłam.
No gdzie ty w tym pójdziesz? Wiesz co, ty lepiej daj to swojej córce Klarze, jej się przyda.
Historie były w 90% nasze, pochodzą z naszych własnych przeżyć.
Czy to możliwe? Ledwie mnie poznałeś, a już się zakochałeś.
Ewa, to przecież wielka miłość była.
Ten projekt był kolejnym krokiem samorozwoju. Pozwolił mi nabrać większego dystansu do zdarzeń, które się u mnie dzieją.
I rozumienie tego, że człowiek może i powinien nad sobą pracować, niezależnie w jakim wieku.
Zupełnie inaczej podchodzę teraz do, powiedzmy, osób starszych, seniorów.
Nie spodziewałam się chyba takiej aktywności tych osób.
Chyba nie ma zasięgu.
Szkoda, że jej tu nie ma. Odeszli z takim dużym zaangażowaniem, z takim sercem. Byłam wzruszona i szczęśliwa zarazem, że mogłam w tym projekcie uczestniczyć.
Zaraziłyśmy tym entuzjazmem tych, którzy przyszli, więc cieszę się bardzo, jestem z nas dumna i dziękuję Wam wszystkim, każdemu z osobna.
Ja byłam w innym punkcie rok temu. Ja o tym wiem i ten projekt mi na pewno dużo, dużo, dużo dodał.